444 tysiące złotych. Tak wyglądają, proszę Państwa, wydatki. Jak wyglądamy dobrze. Ukazał się wczoraj ranking gmin w czasie. Jesteśmy po prostu w średniej, raz wyżej średniej, raz poniżej. Nie jesteśmy na ostatnich miejscach w żadnym. Tu ktoś powie, a byliśmy na pierwszym. Byliśmy. Byliśmy i na drugim, i na trzecim, i na piątym, i na szóstym. Z tym, że my mamy wykonane wszystko przez te lat 20, bo tyle samorządu. Wszystkie podstawowe rzeczy, czyli znajdźcie mi, proszę Państwa, bo powinniście być z tego dumni, że dzięki Waszym uchwałom, takim, a nie innym, dzięki zmuszaniu wójta do wykonania tychże uchwał, zrobiono kanalizację, zrobiono wodociągi, gdzie inne gminy z tym się borykają. Na pewno jest sprawa dróg, ale które w tej chwili dróg gminnych, bo trudno tutaj odpowiadać takim redaktorom, prawda, którzy zarzucają w rozmowie nagrywanej na bieżąco na temat najgorszych dróg w województwie, w okolicach Olsztyna. Są to drogi, prawda, na terenie gminy Stawiguda, bo tak dostarczono, nie trudno mówić, bo ja nie chcę wracać do pewnej historii, o której mówiła tutaj pani radna tego, to słowo nie powinno mieszać się tutaj dzisiaj wcale w tych sprawach. Jest referendum i koniec. I na tym prosiłbym, żeby tutaj nie dyskutować, przynajmniej ja nie chcę dyskutować na ten temat. Jest wyrok, startujemy, idziemy do, czy nie idziemy, to jest każdego prywatna sprawa i nie mieszajmy tutaj do naszych gospodarczych spraw, tychże spraw. Bo wystarczy, że ile już się psuje przez to, załóżmy, a jeszcze więcej dyskusji bez potrzeby. Wracając, mówię do tych dróg jeszcze. Ja częściowo odpowiem, ale tutaj Państwo na interpelację odpowiem, wszyscy złożyliście na piśmie, więc na piśmie, trudno mi tego. Ale między innymi temu redaktorowi powiedziałem, pan jest nieprzygotowany kompletnie, proszę pana, do prowadzenia rozmowy. Pan jest nieprzygotowany. Nie wie pan, które drogi są powiatowe, które te. Drogę, proszę Państwa, o której tutaj <clears throat> wiceprzewodniczący pan Najmowa Marek wspomniał. Ja tą drogą jeżdżę codziennie, zastępczyni moja jeździ codziennie i jeszcze ileś osób tutaj siedzących. Tu doskonale też na pewno Bo jestem młoda wiekiem i duchem, pani radna Kardasińska wie, nie wiem, czy przyznam, czasami się zapomina, ale chyba nie. W 2010 roku, kiedy na zebraniu organizowanym w sołectwie Barto, kiedy to zebranie odwiedzili pan wicewojewoda Mościanica, pan Pampuch, starosta olsztyński. I myślę, że w protokołach to można znaleźć łatwo, czy ktoś tam. Od 2010 roku, a było to 17 maja dokładnie, no tutaj pan Różański organizował to z kuchni. Od tego czasu na tych drogach nie zrobiło się nic. Kompletnie nic. A to, co w tej chwili wygląda, to woła o pomstę do nieba. Ja nie chcę tu powtarzać słów PiS, które użyłem w stosunku do decydenta, do starosty, bo ja nie muszę rozmawiać z kierownikiem, prawda, tego, bo mam charakter jakiś tam aforystyczny, więc ja rozmawiam tylko prawda, z decydentem, gdzie padły bardzo ostre słowa, bardzo brzydkie nawet słowa, za które może się teraz w tej chwili wstydzę. Nie pomogło to nic. Dzisiaj podpisywaliśmy przekazanie dla Lotniczego Pogotowia Ratunkowego hektara ziemi w Gryźlinach. Między innymi pan dyrektor Gałamaziewski prosi też podziękować Radzie za to, że przychyliła się, że podjęła taką, a nie inną uchwałę. I teraz życzymy sobie, żeby w ciągu 2 lat ma to powstać. I odnośnie tej drogi dzisiaj mówię, ja nie jadę na podpisanie, dopóki nie będzie zrobiona droga, bo ja nie mogę przejechać. Ja mam słabe już uzębienie mi wypada górna szczęka i mogę się udusić. Zresztą ile tam było wypadków, to wiemy doskonale. Siwkiewicz, przepraszam, pan Siwkiewicz, gdyby się uparł i po śmierci syna nie był tak załamany, to ja na jego miejscu bym wystąpił o ekspertyzę tego wypadku. Tylko i wyłącznie, że jechał za szybko, to jest inna sprawa. Ale wybiło go na jednej dziurze i poszedł jak pocisk w to drzewo. Dzięki temu, że tak dba powiat. Pani radna widzę pisze, cieszy się.
Dalszy ciąg tego dzisiaj rano, więc mówi, jest już dzisiaj robione. Za telefon ze starostwa dzwonię do pani wicewójt. Słuchaj, jak to? Mnie o 7 tam nie widziałem nikogo. No więc specjalnie wracając koło godziny 11, przed Warszawą, bo ciężko jechałem w koło, przed Bartą zbliżam się, ale patrzę, o, tu jest kapeczka czarna, tu kapeczka czarna. Chciałem naprawdę zawrócić, tylko że nie było czasu i zacząć liczyć, ile tych czarnych kapeczek jest na tym stosunku do dziur, które istnieją. To jest świadkiem. Bo starosta prosił, mówi, to zadzwoń do mnie, to jutro ją wygonię z tego. No, coś tam zrobiłem. Dzwonię. Byłeś, jechałeś? Tak. Tak jak oni zrobili, tak. To jest lipa zrobiona. No więc przekonaj się. To nie jest mój, że mój samochód się rozbija. Ludzi, to nie jest to, że plują na mnie, że to jest wójta. Szkoda sobie, kto ma... Tu wpadł na doskonały pomysł, już mieliśmy, nie wiem, czy nie powiesimy tego. Za parę złotych banerów, bo te banery teraz modne są. Powiesić. Panie, nie, drogę. Raczek miał tam inny pogląd, ja bardziej tego. Droga powiatowa świadczy o starości. Czy o powiecie. Bo taka jest prawda, no. My dalej mamy 500 tysięcy jeszcze dla starostwa, za które starostwo prawdopodobnie, kiedy będzie przetarg u nich, kiedy tego, sierpień, wrzesień, nie wcześniej, i pokryją to jednolitą masą do Leszka. Dalej nie będzie robione nic. W związku z tym też zagroziłem jako szantaż, że wystąpię do Rady na przyszłej sesji o wycofanie partycypacji w budowie ronda. No i wtedy zacznie się Meksyk. No to trzeba zapisać koniecznie w notatkach. To jest ważna rzecz, bo to jest ważna rzecz, bo przydatna też, że wójt jest taki, że wójt w imieniu dobra nas, nie żeby utrudnić życie komuś.
Pani pisze, pani radna pisze.
I myślę, że wtedy się obudzą ludzie i nie dojdzie do tego, że 12 będę musiał was prosić czy przedstawiać o tym.
No oczywiście, no. Oczywiście, że tak od początku byliśmy przeciwni. Tylko niech pani głośno zapyta, kto to.
I to jest sprawa dróg, które są, dużo pieniędzy idzie. I pójdą sprawy dróg, następne stoją w kolejce tak zwane drogi, gdzie powiat też chce się pozbyć dróg, gdzie wstępne porozumienia mamy podpisane. Też ktoś powie, z jakiej racji drogi powiatowe przejmujecie. Ten wójt to idiota musi być, że drogi powiatowe bierze. I teraz macie ten przykład, że powiat nigdy nie zrobi tych dróg. Nigdy takiej drogi z Uliszewa czy z Barwin do Rusi. Droga powiatowa. Gdzie tutaj radny Bakuła, on chodzi za mną tutaj, co chwilę mi dzwoni, co, jak z tą drogą, jak z tą drogą. No jeżeli przejąć, to mamy przejąć tą drogę zgodnie z porozumieniem. To ma być droga wytyczona w terenie, który będzie własnością powiatu. Nie, że później będziemy chodzić odszkodowania płacić, bo temu weszliśmy kawałek. Drogi, które muszą iść po swoich granicach, bądź granicach wykupionych przez powiat, a nie wziąć tylko, aby wziąć i płacić. Uważam, że ten. I takie dzisiaj powiat też kupił, dzisiaj powiat dostał dzisiaj. Dostał ośrodek w Kormoranach. Ośrodek nad Jeziorem Łańskim, który był tam w prywatnych rękach, półwysep. Cyrankę to już mają, a teraz ten. Na drogi, gość się cieszył, prawda, że na drogi będą pieniądze. Tylko pytam, na jakie drogi? Złośliwie nie będę w gminie Jonkowo. Co jeszcze? Chyba wszystko. Natomiast przy okazji chciałbym <clears throat> już też serdecznie, czy do końca sesji pozwoli mi czas, chciałbym serdecznie podziękować Państwu, <clears throat> szczególnie współpracownikom i grupie sołtysów, którzy są bezpośrednio, ściśle współpracują, wykonują, zawsze mówię, gaszą pożary i tak dalej. No, czasami tam niektórzy rozniecają, ale to są wyjątki i trzeba podziękować wszystkim za współpracę, tak samo Państwu radnym za to, że osiągnęliśmy taki wynik, a nie inny. Nie mamy się czego wstydzić. Uważam, że gmina idzie dalej w dobrym kierunku, że Prawda, zostały. Gospodarka finansowa jest cały czas pod kontrolą. To kilka lat wcześniej Państwo, ci, którzy tego, wiele razy ta gmina Łucja już była zadłużona, już padała. Byłaś świadkiem, jesteś świadkiem, jak sama każdy inni.
No ja Wejkowa, to ja wiem.
No w tej chwili też może by ona już padła. Może by padła już, czy zwiększony ten. Gdyby nie w pewnym momencie pewne przecięcie pewnej wstęgi, kiedy cateringi nie przyjeżdżają do szkół, kiedy nie likwidujemy kuchni, kiedy, prawda, innych rzeczy nie sprowadzamy jakichś tam piłkarzyków i tak dalej, i tak dalej. W pewnym momencie może trzeba było i długi brać takie i doprowadzić do 60. Wtedy łatwo jest powiedzieć, aha, ten co łatwo sztylet pierwszą kopać do tyle. To jego wina, decyzja, prawda? Także, proszę Państwa, więc dziękuję za tą współpracę, współpracowaliśmy na ten rok. Ja nie mówię, że żegnam się, pożegnanie jeszcze daleko, przyjdzie czas. No, Pan Bóg tam zabierze kiedyś, nie?
Tak jest.
No. Także jeszcze raz dziękuję, Panie Przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Szanowne panie, panowie,
No, widzicie, stołek już mam taki podstawiony, że
jest informacja wstępna
stołek dla wójta.
RIO.
Proszę. Do telewizji tam, bardzo proszę, panie.
Aparacie do To radna Kartasińska na pewno.
Ale spokojnie. Ona się spóźniła. Ona się spóźniła.
Nie.
Nic z tego tam.
Cześć, Jasiu.
Takie zagrywki ja nie gram.
Co? Nie, dobra. Na podłodze mogę też.
Szanowni Państwo, na podstawie złożonego sprawozdania finansowego jest opinia RIO o sprawozdaniu i przedstawi ją przewodnicząca naszej komisji rewizyjnej, pani Wanda Siroń. Bardzo proszę, pani Wanda.
Uchwała składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie z dnia 28 marca 2012 roku w sprawie wydania opinii o przedłożonym przez wójta gminy Stawiguda sprawozdaniu z wykonania budżetu gminy Stawiguda za 2011 rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie w osobach: przewodnicząca Anna Michalak, członkowie Halina Bezsanny, Krzysztof Mościborski. Działając na podstawie stosownych przepisów Opiniują pozytywnie przedłożone przez wójta gminy Stawiguda sprawozdanie za wykonanie budżetu gminy Stawiguda za 2011 rok.
Dziękuję bardzo. Dalej przejdźmy do informacji odczytania protokołu Komisji Rewizyjnej Rady Gminy.
Mam tylko zapytanie, czy muszę dochody, wydatki, to wójt nam przedstawiał przed chwilą.
Ja myślę, że przedstawmy pełen tekst.
Jeszcze raz, tak.
Tak.
Opinia Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Stawiguda o wykonaniu budżetu Gminy Stawiguda za 2011 rok. Komisja Rewizyjna Rady Gminy w Stawigudzie w składzie Wanda Siroń przewodnicząca, Jarosław Bielak wiceprzewodniczący oraz członkowie Kazimierz Żukowski i Edward Paca na posiedzeniu, które odbyło się w dniu 16 kwietnia 2012 roku rozpatrzyła sprawozdanie finansowe oraz sprawozdanie wójta gminy Stawiguda z wykonania budżetu gminy za 2011 rok wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej o tym sprawozdaniu oraz informację o stanie mienia komunalnego. Po analizie dokumentów i wysłuchaniu wyjaśnień wójta komisja stwierdziła, co następuje. Uchwalony dnia 19 stycznia 2011 roku przez Radę Gminy budżet Gminy Stawiguda na 2011 rok po uwzględnieniu zmian w ciągu roku przewidywał realizację dochodów w kwocie 28 363 434,85 zł. Dochody wykonano w kwocie 27 385 991,61 zł, co stanowiło 96,6% planu. Uchwalony przez Radę Gminy plan wydatków budżetowych po zmianach dokonanych w ciągu roku przewidywał kwotę 33 199 438,21 zł. Wydatki zrealizowano w kwocie 30 289 448,59 zł, co stanowi 91,2% planu. Na niższe wykonanie planu wydatków wpłynęło niepodpisanie porozumienia z syndykiem masy upadłościowej Feliksa Siemienasa w sprawie kwoty odszkodowania za drogi w Wymoju. Planowana kwota na ten cel nie została wydatkowana. Niższe wykonanie planu wydatków związane jest również z wydanym wyrokiem sądu w postaci ugody dotyczącym zapłaty odszkodowania za urządzenie drogi w Tomaszkowie. Termin płatności został wskazany do 21 maja 2012 roku. Wydatki majątkowe zaplanowane na kwotę 10 693 811,00 zł Wydatkowano kwotę 10 564 813,12 zł, co stanowi 98,8% planu. Na realizację inwestycji zaplanowano w budżecie gminy kwotę 10 322 811,00 zł, co stanowiło 31,09% ogółu planu wydatków. Wydatkowano kwotę 10 193 814,89 zł, co stanowi 98,75% planowych wydatków na inwestycje. Na wydatki bieżące w budżecie zaplanowano kwotę 22 505 627,21 zł. Zrealizowano wydatki w kwocie 19 724 635,47 zł, co stanowi 87,6% planu. <clears throat> Procent planu. Teraz na niniejsze wykonanie planu wydatków wpłynęło <clears throat> niepodpisanie porozumienia z syndikiem oraz wyrok sądu w sprawie odszkodowania za drogi i za urządzenie dróg w Tomaszkowie. Budżet gminy na koniec roku 2011 zamknął się deficytem w wysokości 2 903 456,98 zł i był niższy od planowanego o 1 932 546,38 zł. Zmniejszenie deficytu związane jest z wykonaniem wydatków niższych od planowanego. Zadłużenie gminy na koniec 2011 roku z tytułu zaciągniętych pożyczek wyniosło kwotę 11 841 750,08 zł z terminem spłaty w kolejnych latach. Gmina na 31 grudnia 2011 roku nie posiadała wymaganych do posiadania z terminem płatności do 31 grudnia 2011 roku. Z tytułu np. dostaw towarów i usług, składek na ubezpieczenia społeczne i fundusz pracy, a także wynikających z ustaw i orzeczeń sądów udzielanych poręczeń i gwarancji. Wójt gminy, realizując zadania związane z wykonaniem budżetu, kierował się zasadą celowością, legalnością, rzetelnością i oszczędnością w gospodarowaniu środkami publicznymi. Regionalna Izba Obrachunkowa w Olsztynie uchwałą nr Składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie z dnia 28 marca 2012 roku wyraziła pozytywną opinię o przedłożonym przez Wójta Gminy Stawiguda sprawozdaniu z wykonania budżetu Gminy Stawiguda za 2011 rok. Komisja Rewizyjna po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego, sprawozdania z wykonania budżetu Gminy Stawiguda za 2011 rok wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Olsztynie o tym sprawozdaniu oraz informacji o stanie mienia <clears throat> sporządzonej na dzień 31 grudnia 2011 rok jednogłośnie uznała, że powyższe daje podstawę do wyrażenia pozytywnej opinii o realizacji budżetu gminy na 2011 rok i wystąpienia do Rady Gminy o wniosek z wnioskiem o udzielenie absolutorium wójtowi Gminy Stawiguda. Powyższą opinię przyjęto w głosowaniu jednogłośnie, 4 głosy za.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz o zapoznanie Rady z opinią o wniosku Komisji Rewizyjnej wyrażoną przez RIO w Olsztynie.
W sprawie wniosku o udzielenie absolutorium wójtowi Gminy Stawiguda za 2011 rok. Komisja Rewizyjna.